Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Kochani, weszła nowa kolekcja, więc będziemy mieli sporo nowości, dlatego od razu zapraszam Was na półeczki, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I zaczniemy sobie od kubeczka, który ma taki prosty kształt, ale ten nadruk taki niebieski, marmurkowy, no po prostu hit. Do tego te złote dodatki wyglądają przepięknie. Jest też dosyć spory, ponieważ mamy tutaj 460 ml. W tej kolekcji mamy też bieżnik, który jest w kolorze granatowym i do tego ma takie złote dodatki. Bardzo miły w dotyku, ponieważ materiał to jest taki a la aksamit. Kosztują tylko 15 zł, a wymiary mamy tutaj 40 na 150 cm. Kochani, nowa kolekcja nazywa się Greek Feast, czyli jest to grecka uczta i z tej kolekcji mamy bardzo fajny komplet łyżeczek, które są okrągłe. Bardzo mi się podoba ich kształt, do tego są złote, a ja sobie kupiłam jeden właśnie taki komplet złoty z Pepco. Mamy tutaj 4 sztuki i te łyżeczki kosztują 20 zł. Kolejna perełka z tej kolekcji, tym razem jest to szklana paterka, która jest przezroczysta i tylko na rancie ma taką złotą ozdobę. No wygląda przepięknie, kosztuje 20 zł, a średnicę mamy tutaj 34 cm. Z tej kolekcji mamy jeszcze jedną paterkę, tym razem jest prostokątna, metalowa w kolorze złotym. Do tego mamy tutaj lustro, które jest zabezpieczone folią. Kosztuje ona 35 zł, wymiary mamy tutaj 35 na 25 cm. No i ten rant, no popatrzcie, jak ona pięknie wygląda. A tutaj na dole mamy tą paterkę w kształcie listka, która już od jakiegoś czasu jest Pepco. U mnie akurat ostały się dwie sztuki, to tak dla przypomnienia, ona kosztuje 20 zł. A teraz mam dla Was wazonik, który ma taki prosty kształt, jest dosyć spory, ponieważ wysokość mamy tutaj 25 cm, jest przezroczysty i ma taki złoty wzorek. No przepięknie to wygląda. Kosztuje on 30 zł.
Kochani, lusterko to jest kolejny hit tej kolekcji. No popatrzcie, jaki ma fajny kształt. Do tego jest w kolorze złotym, kosztuje 25 zł i powiem Wam, że z całej tej kolekcji to te lusterko najbardziej kojarzy mi się z Grecją, a bardziej ten kształt. A teraz, kochani, świeczka, która mi osobiście bardzo się spodobała. Nie dość, że jest w szklanym opakowaniu, to jeszcze mamy tutaj taki szklany klosz z pokrywką. No przepięknie to wygląda. Do tego zapach mamy tutaj połączenie róży i piwonii. Kosztuje ona 30 zł i też bardzo mi się podoba tej niebieskie opakowanie. Bardzo podobną świeczkę już mieliśmy w Pepco, też miała ten klosz, tylko była w kolorze bordowym i ona była na Boże Narodzenie, ale nie pamiętam, jaki miała zapach. A teraz, kochani, hit tej kolekcji, czyli lampa. Mamy tutaj taki prosty, biały klosz, który jest materiałowy. W środku jest złoty, więc przepięknie musi ona wyglądać, jak jest zapalona. Do tego podstawa tej lampy jest marmurkowo-złota, no po prostu hit i kosztuje ona 100 zł. Już chciałam iść dalej, ale zauważyłam kątem oka, że schowała mi się jedna perełka i mamy tutaj świeczkę w szklanym opakowaniu. I mamy tutaj ten sam wzorek co na wazonie, tylko tym razem jest na odwrót. Opakowanie jest złote, a wzorek jest taki wycięty. Kosztuje ona 25 zł. Nie mamy tutaj napisane, jaki to jest zapach, ale jest bardzo słodki i przypomina mi wanilię. A teraz mam dla Was kolejny hit. Pojawiły się nowe lampiony, które są w kolorze białym. Są też całe drewniane, tylko u góry mają taki metalowy a la komin i uchwyt. Bardzo ładne mają też zapięcia w kolorze złotym, ale popatrzcie na te okienka. Po boku one mają taki krzyż, bardzo ładnie to wygląda. Te lampiony mamy też dostępne w dwóch rozmiarach. Mały kosztuje 30 zł i ma wymiary 12,5 na 25 cm. Natomiast duży kosztuje 50 zł i ma wymiary 18 na 38 cm.
Kochani, pojawiły się nowe kosze, które są prostokątne w kolorze białym. Do tego mają taką materiałową wkładkę w kolorze szarym. Bardzo ładnie to wygląda. Jak widzicie, mamy trzy rozmiary do wyboru. Największy kosztuje 25 zł i ma wymiary 33 na 14 na 23 cm. Średni kosztuje 17 zł i ma wymiary 28 na 12 na 19 cm. Natomiast mały kosztuje 12 zł i ma wymiary 24 na 10 na 14 cm. Takie kosze idealnie Wam się sprawdzą do łazienki na kosmetyki, ale też ślicznie będą wyglądały na przykład w pokoju. A na koniec mam dla Was nowe odświeżacze powietrza i pierwszy jest z tej nowej kolekcji z kolibrem. Mamy tutaj bardzo ładny zapach, ponieważ jest to połączenie lilii i jaśminu. Drugi również ma zapach kwiatowy, natomiast trzeci ma taki słodki, owocowy zapach. I wszystkie te odświeżacze powietrza kosztują tylko 4 zł. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowej greckiej kolekcji i co najbardziej Wam się spodobało. Kochani, zapraszam Was też na ostatnie przeglądy w Pepco. Ostatnio pojawiło się sporo nowości. Na przykład w wczorajszym przeglądzie mieliśmy bardzo fajny wieszak, nowy dywan i przepiękną bluzeczkę. Zapraszam Was też na przegląd ze sklepu Sinsay, w którym pojawiła się już jesienna kolekcja, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to w opisie zostawiam Wam link. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.